Model PKS 1500A2. Jest to pilarka bez posuwu. Pilarka posiada 1500 W mocy, 5000 obrotów na minutę. Kąt cięcia od 0 do 45 stopni. Kąt regulowany minus 45 na plus 45, czyli na dwie strony. Możemy sobie ciąć. Maksymalne cięcie 120 mm. Maksymalne cięcie 60 mm. Jeśli chodzi o grubość cięcia, w 45 stopniach 35 mm. Średnica tarczy 210 mm. Dodatkowo mamy laser. No i akcesoria. Instrukcja obsługi. Średnica tarczy ma 210 mm. Średnica otworu, gdzie montujemy na silniku na wałku, jest fi 30 mm. Grubość tarczy 2,6 mm. Oryginalna tarcza Parkside'a, 48 zębów, 7000 obrotów na minutę. Tutaj mamy laser. Jest tutaj taka opcja regulacji tego lasera. Tutaj mamy nic nie poszczępione, elegancko ucięte. Tutaj również żadnych zadziorów. Teraz sobie przetnę przynajmniej po długości tą kawałek takiego laminatu. Grubość 5 mm. Jak widać, czyściutkie cięcie.
Bardzo ładne cięcie. Leciutkie takie może wyszczerbienie, ale ta deseczka cała jest taka poszczerbiona. Bardzo mi się podoba. Jeżeli tutaj chcemy ustawić 45 stopni, to nam blokuje ten uchwyt znowu. Musimy go usunąć. No, sprawdźmy sobie teraz kąty cięcia. Zobaczmy, przyłóżmy tutaj. Tu wyszło dobrze. Można by było powiedzieć, że cięcie idealne, ale nie ma nigdzie ideału, ale tu wygląda bardzo dobrze. Teraz mierzymy sobie inne cięcia. Bardzo ładnie to wygląda. Prawie idealnie, tak jak przedtem. Tutaj mamy cięcie pod kątem 45 stopni w ten sposób i pod kątem 45 stopni w ten sposób. Tutaj nam wyszedł kąt 44,3, czyli 0,7 nam brakuje do 45 stopni, czyli w dziesiątych, setnych milimetra, dziesiątych milimetra się mieścimy przy tych cięciach. Ja jestem bardzo zadowolony z tego. Tu mieliśmy takie cięcie pod kątem 45 stopni. Obracamy i sprawdzimy sobie kąt 90 stopni.
Temperatura jest na przyzwoitym poziomie. 56 stopni ma ten element, gdzie znajduje się udar. No, korpusik się zagrzał tutaj, ale miał prawo. Zobaczcie. Dwunastki. Bez najmniejszego problemu. I tak dalej, i tak dalej. Także bardzo polecam tą wkrętarkę. Przesuper. No i teraz tak, mamy samą fajną, zgrabną wiertarkę udarową, 20-woltową. Bateria naładowana fabrycznie. Tu mamy samo wiercenie, tu mamy wiercenie z kłuciem. Czyli ona jak jest przełączona tutaj na to wiercenie z kłuciem, to ona od razu już jest, od razu dostaje tego udaru. Regulacja obrotów w wyłączniku. Przełącznik lewo, prawo. Fajna, taka lekka, mobilna taka.
Ustawiamy na samo wiercenie. Tu mamy wiercenie z udarem. Tu mamy wiercenie i zobaczymy, jak będzie wiercić. 4,5 cm. Deska jodłowa. Teraz będę chciał przewiercić w betonie tą wiertarką udarową. Tu jest grubość 5 cm. Płyta betonowa, twarda. Zastosuję wiertło, jakie jest największe w tym zestawie. Wiertło Fi 10. No to zaczyna mi się podobać ta wiertarka udarowa. Raczej polecam ją wszystkim. Fajna, poręczna. Zawsze jakąś dziurę można zrobić. Dziękuję i zapraszam na kolejne moje filmy.